Cześć wszystkim, z tej strony Martyna na moim nowym kanale Martyniusz, witam Was bardzo serdecznie i ciepło. Oczywiście uznałam, że pierwszym, a w sumie drugim filmem, filmem na tym kanale powinny być kroniki, bo to jest właśnie to, na co wszyscy pewnie czekacie najbardziej. Ja ponieważ co w drugi wtorek wrzucam kroniki, to bardzo serdecznie Was zapraszam. Dzisiaj pogadamy o temacie, który jest z jednej strony wyjątkowo oczywisty, a z drugiej z tego, co patrzyłam po swoich filmach, to ja w sumie nigdy go nie poruszyłam, więc teraz czuję, że moim małym obowiązkiem jest ruszenie tego tematu. Mianowicie porozmawiamy sobie, słuchajcie, o samej AIDEEN. Ja wiem, że pewnie wrzuciłam jej legendę i wszystko, co można o niej usłyszeć w jakichś innych filmach, ale stwierdziłam, że skoro już potrafię rozłożyć tę grę na czynniki pierwsze, byle żeby wiecie, żebyście wy wiedzieli wszystko w danym temacie, który was w tym momencie zainteresuje, to też to zrobimy. Oczywiście przypominam, że wszystkie stare kroniki, czyli poprzednie odcinki są na kanale Martyniusz i tam jest playlista, gdzie możecie wszystko znaleźć. Jeżeli coś się nie dodało, to po prostu wpiszcie sobie w wyszukiwarkę Kroniki StarStable i temat, który was interesuje i coś powinno wyskoczyć. No ale zaczniemy oczywiście od AIDEEN. AIDEEN, słuchajcie, pojawiła się już pierwszy raz w legendzie. Co jest ciekawostką, którą wyczytałam w ogóle na szwedzkiej Wikipedii, to to, że ona nie zawsze miała słynną harfę, która teraz znajduje się oczywiście w muzeum, do którego my musieliśmy pojechać i tak sobie ją wziąć, żeby coś tam sobie pomagiczniakować. No dla mnie trochę jazda, że wiecie, dali nam eksponat z muzeum, który prawdopodobnie ma ogromną <laughs> wartość historyczną, no ale spoko. Najwyraźniej, słuchajcie, tak miało być. AIDEEN to nie jest byle pierwsza lepsza dziewczyna, tylko to jest osoba, która przyszła na ziemię, aby pobić Garnoka, tak dosłownie, ponieważ to on prawdopodobnie sprawił, że wyspa cała była zniszczona i rozwalona i nie miała w sobie żadnego życia. I właśnie Jorvik było taką martwą skałą, jak możecie przeczytać w legendzie, to tutaj mamy coś takiego. Legenda mówi, że wyspa Jorvik była kamienistym pustkowiem pogrążonym w ciemnym, zimnym morzu, dopóki nie spadła z nieba gwiazda. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale motyw gwiazd jest bardzo intensywny, jeżeli chodzi o StarStable. Zbieramy gwiazdki. Znakiem lisy są gwiazdki. I w ogóle wszędzie są gwiazdki, więc zobaczymy. Słuchajcie, czy kiedyś ten temat gwiazdek się rozwinie. Dalej oczywiście legenda idzie tak, że AIDEEN z wdziękiem jechała na swoim koniu, trzymała ona światło. Tutaj nie ma chyba jeszcze tej wersji z harfą, ale ona właśnie wzięła, że tak powiem, udział w pielęgnowaniu całej tej miłości między człowiekiem a koniem i chyba nikt nie wie tak właściwie dlaczego, słuchajcie, dlaczego. Ona przede wszystkim zaraz po pojawieniu się na wyspie uaktywniła wszystkie drzewa.
które, wiecie, były połączone ze sobą. Chodzi oczywiście o te nasze legendarne drzewa w stylu yy, wdowa czy coś takiego. Yy, I to jej się udało, yy, że tak powiem, te drzewa yy, powstawać, powstać, cokolwiek. Tak wiem, mój polski nie jest dzisiaj idealny, ale słuchajcie, przede wszystkim mówimy o wdowie, ale też drzewo, które znajduje się w Wildwoods, to też było drzewo, które posadziła sama AIDEEN. I jak wiecie, tam dzieją się różne dziwne rzeczy, ponieważ jest to miejsce, w którym jakby Pandoria zwija się razem z normalnym światem i są tam jakieś dziwne sytuacje, które sprawiają, że manty tam nawet latają. No i ponieważ niestety ona nie była um, z tego świata, to musiała podzielić, jakby w sensie zdecydowała się na podzielenie swojej duszy na pół. No i kiedy przyszedł jej czas, ona, że tak powiem, poświęciła się i podzieliła swoją duszę na dwa kawałki. I jeden kawałek poszedł do koni na wyspie, a drugi do ludzi, którzy też na tej wyspie mieszkają. I wszystko chodziło o to, żeby razem te kawałki łączyły się ze sobą i właśnie ta miłość między koniem a człowiekiem była silniejsza niż cokolwiek na świecie. No i właśnie to jest ta słynna moc AIDEEN, o której wiecie, wszyscy mówią, że ta więź między koniem jest najważniejsza i najsuper i najlepsza i na pewno przeczytaliście to w dialogach nieraz, że ta więź między koniem a człowiekiem to jest dar od AIDEEN, właśnie dlatego, że ona podzieliła się na pół, więc AIDEEN cały czas tam gdzieś jest. I słuchajcie, jest ona właśnie odpowiedzialna za to, że my tak kochamy swoje y, konie. No i e, ogólnie nikt nigdy AIDEEN nie widział, e, prócz jej posągu, który możecie zobaczyć na e, tak zwanym AIDEEN Plaza, czyli e, to jest taki, takie stare miasto, które było bazowane na jakimś starym mieście ze Sztokholmu. E, to jest tam taki pseudo wizerunek AIDEEN. Można też zobaczyć pseudo wizerunek AIDEEN na stronie książki w jednej z gier, też chyba StarStable Online. Niestety jako tako AIDEEN żeśmy nigdy nie widzieli, choć cały czas nam się wydaje, że my AIDEEN znamy i my możemy wiedzieć, kim jest AIDEEN, że cały czas nam się wydaje, że AIDEEN może wrócić. To może o to chodziło przez ten cały czas Katrin. To ani ona nie była AIDEEN, ani my nie jesteśmy AIDEEN, bo AIDEEN cały czas jest, tylko w tej miłości, w tym darze, a tak naprawdę my nie jesteśmy, my jesteśmy tylko strażnikami, okej? My nie jesteśmy ultimate guide, tu wiecie, tu wygrać z Garnokiem i zrobić to samo co AIDEEN. Nie, my musimy podtrzymać tę miłość i wiarę pomiędzy człowiekiem a koniem. I to jest naszym zadaniem. Ogólnie na szwedzkiej Wikipedii przeczytałam, że AIDEEN to pierwotnie celtyckie imię, które oznacza mały ogień lub płomień. I to ma sens, patrząc na to, że ona właśnie z tym ogniem przyszła na Jorvik. Ogólnie też można przeczytać, słuchajcie, że nawiązuje ona do irlandzkiej bogini Etain i w ogóle wszystko się opiera w tej grze na um, mitologii i wszystkim e, nordyckiej. Jeżeli jesteście zainteresowani, to wystarczy wpisać, słuchajcie, imię postaci, żeby zobaczyć, że na pewno jest ona w jakiś sposób powiązana z mitologią. E, I ta e, bogini Etain, nie wiem, czy dobrze to czytam, to była bogini słońca i jeździec konny. E, I oczywiście wszystko do siebie pasuje. No S S O akurat, jeżeli chodzi o wszystkie nawiązania historyczno-mitologiczne, to nie daje sobie w kaszę dmuchać i z tego, co zauważyłam, nawet dalej, jeżeli przychodzą nowe postacie, to oni cały czas starają się, abyśmy my widzieli e, prawdziwe powiązania z jakimiś legitnymi rzeczami, z którymi mamy e, do czynienia. I też na angielskiej Wikipedii, czego wcześniej nie wiedziałam, możemy przeczytać, że y, każdy jakby krąg, od, za który odpowiadają nasi strażnicy, odpowiada za coś innego. I na przykład y, krąg burzy odpowiada za jej ocenę i to nawet ma sens, bo jeżeli znacie motyw Balladyny, to w momencie, kiedy ona ocenia samą siebie, to spada, y, to w ogóle powtórka z polskiego, to spada na nią, słuchajcie, piorun, więc piorun równa się ocena, jakby wyrok. Jeżeli chodzi o księżyc, to reprezentuje on bodajże wolność, jeżeli dobrze tutaj czytam, a jeżeli mówimy o em, gwieździe, reprezentuje ona serce, co bardzo, bardzo pasuje do Lisy i jej umiejętności leczenia ludzi. A jeżeli chodzi o krąg słońca, to chodzi tutaj o em, jej, słuchajcie, tarczę. I w ogóle od razu mi się to skojarzyło z postacią z Winx, bodajże Stellą, która też właśnie miała tarczę słońca. I od razu o tym pomyślałam, nie wiem, czy oglądaliście kiedyś Winx, czy nie, ale bardzo mi się to podoba. O samej Aiden nie za wiele można przeczytać, w sensie o jej losach, za dużo nie, my bardziej skupiamy się jakby na tym, co teraz się z nią może dziać i gdzie ona jest, w jakiej dziewczynie ona mogła się zachować. I jak bardzo dobrze wiemy, to na pewno nie była Katrin, bo Katrin y, dała się również tej swojej miłości do konia. Ona też była podzielona na dwa, ale ona zdecydowała się połączyć w jedno i prawdopodobnie jest gdzieś ze swoim koniem i jest tam szczęśliwa, ale Katrin już po prostu nie ma. Y, więc jakby teoria w tym momencie może być taka, że Aiden pomaga ludziom zdecydować, po jakiej stronie chcą być i też nie wiemy, czy jakby ten moment, kiedy Katrin decyduje się na, że tak powiem, pójście na drugą stronę i złączenie się ze swoim koniem w całości, co ją do tego doprowadziło, bo jednak Aiden podzieliła się po to, żeby każdy miał możliwość do miłości między koniem a człowiekiem, a nie po to, żeby ktoś, wiecie, nagle z tej miłości jakby z jednej strony rezygnował, więc musiało naprawdę dojść do jakiejś sytuacji, ale wiemy po tym tylko jedno, że to nie Katrin była Aiden. I tak samo mylące mogło się wydawać pierwsze nasze, mm, jak to powiedzieć, pierwsze intro do gry, gdzie było napisane, czy to my jesteśmy tą dziewczyną, czy to my przyniesiemy to światło. Nie! <laughs> Jestem już w, tych, w tym momencie na około dziewięćdziesiąt pięć procent pewna, że to nie my jesteśmy tą dziewczyną. Ogólnie S S O ma w planach wydać książki, które bardziej mają nawiązywać do strony gracza niż do takiego um, gadania sobie o bohaterkach i o grze, które i tak się mega zmieniły, bo kiedyś wiadomo było i nawet patrząc po Lisie yy, i to, że miała jeszcze dodatkową własną grę, wydaje mi się, że to Lisa kiedyś miała być główną bohaterką całej historii, yy, a ponieważ powstała wersja online, yy, to teraz trzeba było wszystko pozmieniać i cała historia podzieliła się na cztery dziewczyny, yy, plus oczywiście jeszcze my. No i słuchajcie, to tyle na dziś. Jeżeli chcecie poszukać AIDEEN, to oczywiście wybierzcie się do AIDEEN Plaza, bo tam ona się pojawia i jeżeli się jej ukłonicie, to dostaniecie nawet specjalny achievement. Wystarczy kliknąć w animację ukłonu na czacie. I słuchajcie, to na pewno coś znaczy, że ona coś tam miała, ale czy rekreacja istnieje, czy jej reinkarnacja się gdzieś pojawiła? Coraz mniej w to wierzę, bo oni też coraz bardziej od tego odchodzą. Na pewno mamy jakąś znaczącą rolę jako strażnicy. Na pewno jesteśmy w jakiejś korupcji, która jest spowodowana przez strażników Jorvik, którzy na siłę szukają tej reinkarnacji i prawdopodobnie to nie było to i prawdopodobnie to zniszczyło Katrin, słuchajcie. Yy, ale czy, czy możemy tak naprawdę wierzyć w to, co się teraz będzie działo? No ja nie wiem, bo patrząc na to, że S S O co chwilę coś zmienia, to jedyne, co nam zostaje, to zastanawiać się, ale chciałam wam przedstawić z grubsza całą historię AIDEEN, czyli dziewczynę, która przyszła ze światłem, pomogła Jorvik i niestety, ponieważ nie była z tego świata, prawdopodobnie była jakimś bytem um, kosmicznym, mimo że wyglądała jak człowiek, bo tak jest przedstawiana na obrazkach, ale wiecie, dużo bogiń i w ogóle jest przedstawianych w formie jakiejś tam człowieka, może nawet się okazać, że AIDEEN była człowiekokoniem, bo tak też się zdarza. Um, Wiecie, yy, no musiała, musiała się poświęcić i zdecydowała się poświęcić właśnie w taki sposób. I dlaczego Katrin zdecydowała się jakby złamać to, dlaczego wolała zostać po tej jednej stronie, my nie wiemy, ale mam nadzieję, że my tak samo nie skończymy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, zapraszam do innych filmów. Filmy teraz wrzucam yy, co drugi wtorek kroniki, w środę wrzucam aktualizację, w piątek wrzucam jakieś tam luźne gameplaye, czwartki o osiemnastej na moim Twitchu Martyniusz są live'y i również w sobotę o piętnastej. Zapraszam was bardzo serdecznie, życzę wam miłego tygodnia i pa pa!